Na czym polega handel walutami? Czy musisz mieć konto maklerskie, żeby zarabiać na wahaniach walut? Zapraszam do odcinka Finansowej Encyklopedii, w której rzeczy ze świata finansów tłumaczymy w przystępny sposób. Partnerem odcinka jest broker AXI, gdzie możesz handlować ponad 220 aktywami, w tym parami walutowymi. Minimalny depozyt wynosi zaledwie $5. Link do oferty znajdziesz w opisie.
Jak to działa w świecie finansów? Zapraszamy do finansowej encyklopedii.
Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, na czym polega handel walutami, musimy powiedzieć sobie najpierw, co to jest waluta. Waluta to nic innego jak pieniądz obowiązujący w danym państwie i opiera się on na wierze i zaufaniu do instytucji, która ten pieniądz emituje, czy też po prostu kolokwialnie rzecz ujmując drukuje. Głównie waluta używana jest w kontekście wymiany międzynarodowej, pełni funkcję rozliczeniową, czyli jest środkiem rozliczeniowym oraz środkiem regulowania płatności. Na świecie mamy prawie 200 oficjalnych walut państwowych. Każda waluta ma swoje trzyliterowe oznaczenie, które nadaje organizacja dobrze nam znana, czyli Międzynarodowa Organizacja Normalizacyjna, w skrócie ISO. Ona nadaje te trzy literki, gdzie dwie pierwsze to jest oznaczenie kraju, a trzecia to nazwa waluty. Teraz zadasz pytanie, to dlaczego jest złoty to PLN, a nie na przykład PLZ? Polski złoty do 1995 roku rzeczywiście miał oznaczenie PLZ. PL oczywiście pochodzi od oznaczenia kraju Polska, a Z od złoty. Ale mieliśmy coś takiego w Polsce jak denominacja, która miała miejsce w 1995 roku i od tamtego czasu mamy PLN-a. Skąd N? Bo nowy złoty. Stąd to oznaczenie i dlatego polski złoty to inaczej PLN, a na przykład funt brytyjski to GBP od Great Britain, czyli Wielka Brytania, a P od pound, czyli od funta. Ok, wiemy bardzo skrótowo, czym jest waluta. Ale czym się różni od pary walutowej? Para walutowa to nic innego jak zestawienie dwóch walut, czyli podajemy wartość jednej waluty wyrażanej w drugiej walucie. I tu zaczyna się handel. Na przykład kurs USD PLN wynoszący 4,10 oznacza, że 1 dolar wart jest 4 zł i 10 groszy. Oznaczenie par walutowych to zestawienie tych trzyliterowych skrótów nadanych przez ISO. Warto zauważyć, że kupno dolarów w kantorze za złotówki to w zasadzie zajęcie pozycji długiej, czyli kupno na parze walutowej USD-PLN. W takim przypadku zarabiać będziemy wtedy, gdy kurs USD-PLN będzie rósł, czyli dolar będzie się umacniał, ale złoty osłabiał. Przepiękny dualizm występujący na rynku Forex. Najstarszą walutą świata jest wspomniany już przeze mnie w tym odcinku brytyjski funt, który w obiegu funkcjonuje od 775 roku, oczywiście do dnia dzisiejszego. Co ciekawe, drugą najstarszą walutą świata nie jest amerykański dolar, kanadyjski, ani tym bardziej euro, ani nie byłaby to niemiecka marka, gdyby dalej istniała, tylko jest to węgierski forint. Najmłodszą walutą świata jest waluta Sudanu Południowego, a jest to dokładnie funt Sudanu Południowego, który w obiegu znajduje się dopiero od 2011 roku. To, że mamy do tej pory prawie 200 walut świata, nie znaczy, że one nam się dynamicznie nie zmieniają i lista jest już zamknięta. Kraje, które borykają się z dużymi problemami, na przykład jak Wenezuela, może czekać wymiana waluty, denominacja albo inny proces związany z oczyszczaniem całej struktury płatniczej w danym kraju, więc ten proces, o ile nie jest bardzo dynamiczny, o tyle nie można powiedzieć, że on się absolutnie nie zmienia. Zresztą wprowadzenie euro mocno ograniczyło liczbę walut, bo w miejsce euro przecież funkcjonowało przynajmniej kilkanaście walut narodowych. Więc jak to jest z tą wymianą walut? Nie zawsze jest tak, że możemy w łatwy sposób wymienić walutę. Mamy w zasadzie takie dwie kategorie. No może bardziej w ten sposób. Mamy waluty łatwo wymienialne oraz te, z którą wymianą możemy mieć dość duży problem. Dochodzi do nawet sytuacji takich, że dana waluta nie może być wywożona z danego kraju, a jednym przykładem takiej waluty, z którą możemy mieć problem i nie powinniśmy jej wywozić, jest na przykład tunezyjski dinar, którego raczej, tak jak wspomniałem, z Tunezji wywozić nie powinniśmy, chociaż kontrole celne są bardzo, ale to bardzo dokładne. No dobrze, wróćmy do tematu odcinka. Jak to jest z tą wymianą? Wymianę możemy dokonać znowu na dwa sposoby. Albo fizycznie, czyli biorę banknocik, idę do kantoru, albo idę do banku, który daje mi możliwość wymiany waluty i za złotówki kupuję tą walutę, którą akurat potrzebuję. Istotne jest to, że zostaję wtedy w tym świecie papierowym. Wymieniłem fizycznie walutę i otrzymałem jej równowartość w innej walucie w formie fizycznej. To jest jeden sposób. Drugi sposób to wymiana poprzez internet. I tutaj mamy znowu dwie możliwości. Możemy tą naszą walutę wymienić w kantorze internetowym oraz możemy również wymienić ją online w banku. Kantory internetowe oczywiście szczycą się tym, że kurs wymiany jest bardziej korzystny niż w przypadku kantorów stacjonarnych czy czasami nawet banków. Najprawdopodobniej przez większość czasu rzeczywiście taka sytuacja występuje. Przede wszystkim najmniej korzystny kurs wymiany waluty, jeżeli chcemy podejść do tego masochistycznie, będziemy mieć w tych kantorach stacjonarnych, gdzie mamy bardzo duże natężenie ruchu turystycznego. To tutaj te widełki, czyli różnica między ceną kupna i sprzedaży danej waluty, będą największe. Dlatego takie kantory raczej powinniśmy omijać szerokim łukiem, chyba że nie mamy innej możliwości. Zresztą, jeżeli pójdziesz do kantoru i powiesz, że chcesz, powiedzmy, za te 100 zł kupić dolary, to jeżeli dokonasz wymiany i kupisz i sprzedasz, czyli będziesz chciał wrócić z powrotem do tych 100 zł, to okaże się, że zamiast 100 zł otrzymasz 95 zł i 80 groszy albo coś koło tego, pomimo tego, że kurs mógł w ogóle nie ulec zmianie. Kantor online czy też kantor stacjonarny właśnie poprzez te widełki cenowe plus ewentualnie dodatkową prowizję dokonuje wymiany waluty i w tym momencie on bierze na siebie ryzyko tego, że kurs wymiany może ulec zmianie, więc najczęściej musi się przed tą niekorzystną zmianą jak najszybciej zabezpieczyć. I tak wygląda wymiana również w formie fizycznej. I tu uwaga, jeżeli wymieniasz waluty w kantorze albo jakimkolwiek innym miejscu stacjonarnym przy kasjerze, osobie obsługującej cię, przelicz dokładnie, czy kwota się zgadza, bo różnych oszustw związanych z wymianą walut nie brakuje, plus nie tylko sama liczba może się nie zgadzać, ale możesz otrzymać pieniądze, które wyszły już z obiegu, więc upewnij się, czy otrzymujesz rzeczywiście pieniądze, które są wartościowe. Pewnie na tym etapie, abstrahując od tego mojego ostrzeżenia, dojdziesz do wniosku, że nie potrzebujesz rachunku maklerskiego czy pośrednika w postaci brokera, żeby zarabiać na tym, że kurs dolara w stosunku do złotego poszedł w górę. Bo na przykład pójdziesz do kantoru, weźmiesz 10 tysięcy złotych, stwierdzisz, że chcesz kupić za całe 10 tysięcy złotych dolarów i w momencie, kiedy kurs podskoczy, czyli na przykład za tydzień, za dwa, za trzy, przyjdziesz z tymi dolarami do tego samego kantoru albo do tego, który daje ci najlepszy kurs i wymienisz z powrotem dolary na złotówki, okaże się na przykład, że kurs na początku wynosił 4 zł za dolara i wzrósł do powiedzmy abstrakcyjnych 5 zł, chociaż może nie jest to takie abstrakcyjnie, biorąc pod uwagę ostatnie lata. Czyli za 10 tysięcy złotych uzyskałeś na początku 2500 dolarów, poszedłeś do kantoru, te 2500 dolarów wymieniłeś po kursie 5 zł za dolara, co nagle dało Ci kwotę 12 500 złotych. Kurs z 4 poszedł na 5 zł, co daje nam 25% wzrost. Oczywiście pominąłem w tych moich obliczeniach koszty transakcyjne, więc to nie byłaby taka piękna i równa kwota. Brzmi teoretycznie super, natomiast w praktyce wahania kursów walut nie są aż tak duże, jeżeli chodzi o te najbardziej popularne pary walutowe. Im bardziej popularna jest dana waluta, tym jest bardziej płynna, tym łatwiej jest ją wymienić i tym niższe są widełki cenowe, czyli różnice między ofertami kupna i sprzedaży, tym też niższy będzie nasz koszt transakcyjny. Im waluta jest mniej płynna, mniej stabilna, na przykład rosyjski rubel, wenezuelskie peso czy lira turecka, tym koszt transakcyjny będzie większy, zmienność będzie większa i tym samym podejmowane przez nas ryzyko będzie większe. Minusem wymiany stacjonarnej jest czas trwania transakcji, bo okej, sama transakcja zajmie nam chwilę, ale musisz tam podjechać, zaparkować samochód, możesz wymianę dokonać przy okazji na przykład zakupów w galerii, ale w galeriach, podobnie jak w tych miejscach turystycznych, ten kurs może nie być dla Ciebie tym kursem najkorzystniejszym. Druga rzecz, która może się wiązać z tak problematycznym tematem, to to, że przy tej wymianie bardzo często jest tak, że dany kantor nie przyjmuje nam monet czyli bilonu we franku szwajcarskim nie zostaną przyjęte w większości kantorów. Jeżeli zostaną przyjęte, to niestety musisz liczyć się z tym, że koszt transakcyjny wymiany tego bilonu na złotówki może być zdecydowanie wyższy. W przypadku wymiany online takiego problemu nie ma. Jeżeli za te 10 tysięcy złotych za pomocą kilku kliknięć kupimy dolary i otrzymamy je na rachunek bankowy, to powrotu do złotego będziemy mogli dokonać w prosty sposób, bo znowu kilkoma kliknięciami, to czy tam mamy grosze po przecinku liczby, nic się nie dzieje. Będzie się to odbywało bez żadnych dodatkowych kosztów i problemów. Czysto teoretycznie na rękę będzie Ci wzrost kursu dolara, jeżeli coś takiego zrobisz, a więc wzrost kursu pary walutowej USD PLN. Tylko że w tym naszym przykładzie zmiany kursu z 4 do 5 zł mówimy o perspektywie wahań, która dla rynku walutowego jest praktycznie abstrakcyjnie wielka, albo może nastąpić w okresie powyżej jednego roku, co najmniej. Dzienna zmienność rzadko kiedy przekracza wielkość 1%, a to powoduje, że w praktyce spekulacja na walutach jest bardzo mało opłacalna i tutaj pojawia się kwestia: po co nam rachunek maklerski? Większość instrumentów finansowych, takich jak kontrakty terminowe, kontrakty różnicowe czy opcje, zostały wyposażone w mechanizm dźwigni finansowej i w zależności od moich preferencji, wielkości pozycji, mogę sam sterować faktem tego, jak bardzo zmiana kursu walutowego ma być dla mnie odczuwalna. Dla rynku Forex standardowa dźwignia dla kontraktów CFD na waluty wynosi 1 do 30, co oznacza, że czysto teoretycznie możesz korzystać z 30-krotnie większego kapitału niż ten, którym dysponujesz w rzeczywistości. Wykorzystując maksymalnie taką dźwignię, będziesz 30-krotnie mocniej odczuwał zmianę o 1% pary walutowej. To oczywiście miecz obosieczny, bo niekorzystna zmiana kursu walutowego spowoduje, że zaczniesz tracić szybciej. Jeżeli te pojęcia, których tutaj używam, nie są dla Ciebie jasne, to trafiłeś na dobry kanał. Skorzystaj z wyszukiwarki na YouTubie, na naszym profilu i wyszukaj tego pojęcia, które sprawia Ci problem. Mamy największą bazę filmów edukacyjnych ze świata finansów w całej Polsce. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał po więcej wartościowych informacji. Partnerem odcinka był broker AXI, gdzie możesz handlować na ponad 220 instrumentach i gdzie minimalny depozyt wynosi zaledwie $5.